Dzień dobry Państwu, zaczynamy nasz epizod z FIFA dwadzieścia jeden. I stwierdziłem, że skoro już wszedłem na tego web appa i skoro zaczynamy ten Ultimate Team, to pokażę wam, jak to wygląda i będziemy, będę gdzieś tam przy was tutaj te wybory podejmował, a przy okazji, kiedy wy to widzicie, a jest to czwartek, w tym samym dniu już odpalam też na streamie na Twitchu Fifkę na PlayStation, także zapraszam was, mam te dziesięć godzin z E A Access do wykorzystania i będziemy sobie grać drafty na początku. No ale dobrze, e, mamy tutaj paczkę powitalną. Wybierz preferowany kraj pochodzenia piłkarzy w twoim pierwszym składzie F U T znajdzie się najwięcej zawodników tego kraju. Powiem tak, Anglia mm, raczej nie. Francja już prędzej. Brazylia i Hiszpania. I chyba pójdę we Francję, wydaje mi się, że to jest najlepszy wybór z tego wszystkiego. O, szaleństwo po prostu. No ale dobrze. Zamień piłkarza wypoży-, zamień na wypożyczonego piłkarza o wysokiej... A gdzie jest ten wypożyczony tu? What? A który jest wypożyczony z nich wszystkich? Ja jakoś, ja, ja tego nie widzę jakoś chyba tutaj. Czekaj, jeszcze raz. Zamień na wypożyczonego piłkarza wysokiej... Oni to jakoś tłumaczą, chyba Google tłumaczem. Wybierz zawodnika ze swojego składu, którego zastąpisz wypożyczonym piłkarzem o wysokiej ocenie. No dobra, wybieram cię. Ciebie. <laughs> A, dobra, już rozumiem. E, no, no to chyba jasny wybór, nie? Na początek. No i to jest spoko. To mi się przyda. E, wybieramy stroje. U, Śląsk Wrocław możemy wziąć, ale dobra, ja nie jestem fanem żadnej drużyny, jeśli chodzi o Polskę, więc nie będę tutaj też faworyzował nie wiadomo czego, więc weźmy sobie Milan na przykład. A na drugie stroje weźmy sobie e, jakieś białe, żeby to miało sens, czyli na przykład Szkocję jakieś. Całkiem ciekawe te stroje. No i dają mi, oczywiście w, w randomowych najsłabszych herbach na początku dają Tottenham, przypadek, nie? Ale oczywiście, no nie. Jakich najsłabszych? Kurak musi być, idealnie. Dobra. To mamy. Czołem miłośnicy gry FIFA, oficjalna aplikacja jej z polską kompanią została aktualizowana. A, to sobie ściągnę, też to dobrze wiedzieć. Personalizacja stadionu, szaleństwo. Ehm, rywalizuj, dobra, to tutaj wszystko wiemy. Luty. Ło, ale mi podziękowali. O, to, to jest fajne. I to też jest fajne. To nie wiem, co to jest. To też jest fajne. Dobra. To mi się podoba, nie przypisa-, przypisane tutaj. Dawaj, piłkarza do wyboru. Wybieram. No i chyba wezmę tutaj Arnold, chociaż Haaland taki na początek, ale nie, biorę Arnolda, bo mi się przyda ze względu na ligę angielską oczywiście, bo ja będę szedł w Premier League.
Na początku, wiadomo. Jak zawsze. No i dobrze, i mamy w sklepie. Otwórz, odbierz swoją paczkę. Złota paczka piłkarzy, złota paczka piłkarzy. O, to, to cztery takie paczki, czy trzy dostałem, tak? O, i stadion, stadion Chelsea, tak? Czy, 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 czy nie? To jest, co jest to? A nie, herb Chelsea? Czy, aha, to jest na tym, że na trybunach będzie, tak? Dobrze rozumiem? Podstawowy kolor stadionu guma balonowa. Nie, nie znam człowieka. Przyśpiewki kibiców. Um, Okej. Spoko. E, otwórzmy sobie te paczki, bo tutaj może akurat coś na start mi wleci. Tolisso, Francja, very good. Chociaż ja i tak ten skład przemodeluję, nie oszukujmy się. Ale dużo zawodników nam wleci na początek i mi to bardzo pasuje, że takie paczki dostaję. E, więc zobaczmy sobie, co tutaj. I nagle cyk, ikona. No ta, sześć ikon. Nigdy ikony nie trafiłem, słuchajcie. Znaczy tej, yy, nie no, ikony też się nazywają, tak? Bo to ikony są w P S-ie, a tutaj, tutaj też chyba. Nie, tam są Iconic Moments. O, Gianluigi. No dobrze, no niech ci będzie. Tu jest jakiś szybki koleś, tu jest jakiś Francuz. Ale oni to w ogóle polecą, polecą mi stąd i to w te pędy, ale... No chociaż może jakiś dobry jeden zawodnik będzie. O, mm, wspaniale. <laughs> O, Doherty, spoko. No dobra, coś tam, coś tam dostaliśmy, no nie powiem. Szału to nie ma. Zorientujmy się, co tutaj jest grane. Drużyna tygodnia. E, zobaczmy, jaka jest drużyna tygodnia. O, fajna ta drużyna. Mogę jeszcze raz zobaczyć ją? O, jeszcze lepsza niż wcześniej. A, dobra. Nie, zaraz. To wcześniej już był jakiś Team of the Week? Co oni to robią? <laughs> No dobra. <laughs> O, no teraz widać, że to jest profesjonalna firma, co wcale się nie glitchuje nigdzie. Mamy Bruno, yy, za karnego dostał. Nie no, żartuję tutaj, nie, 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 nie spinajcie się fani Manchesteru. E, mamy Vardy'ego i to jest bardzo fajna karta. Mamy też Suareza, ale z tym tempem to w tej grze trzeba będzie zobaczyć, jak gameplay wygląda. No i mamy oczywiście e, wujka Ben Yeddera, który, e, na którego na sto procent wszyscy, aż sobie sprawdzę, ile kosztuje. No, no to jest dwieście trzydzieści tysięcy e, na start, bardzo dobrze. Ile taki Suarez kosztuje? czterdzieści tysięcy? Poważnie? Okej, a Vardy? Też pięćdziesiąt tysięcy? Tylko co tych ludzi pogrzało? Czemu tak mało? To się... Nie mam nic do tego, no ja takiego Vardy'ego to kupuję w takim momencie, nie? Aż, aż wejdę na rynek, pokaż mi, ile kosztuje, e, nie wiem, na przykład, e, kto jest, kto, no nie wiem, pójdźmy po, pójdźmy po takich nazwiskach, nie? Zobaczmy, po jaki, czy ktoś już trafił i po jakich cenach. dziewięćset tysięcy, spoko. Okej. Dziwne, dziwne w sumie, znaczy myślałem, że jakoś, że jakoś to więcej będzie kosztować. A Pogba?
Ciekawe. osiemdziesiąt tysięcy. What? sześćdziesiąt pięć. Serio? Naprawdę myślałem, że te ceny będą o wiele większe na początku FIFA. To w ogóle... Ja wiem, że nikt nie ma końców na razie, tak? Może, może to się zmieni jutro, jak ludzie zaczną grać. Ciekawe. No dobrze, ale to ja na miejscu tych ludzi bym i na waszym też nie sprzedawał teraz tych. Oni na sto procent zdrożeją, w sensie, no ja was błagam, Pogba za sześćdziesiąt tysięcy na początku gry, czy, czy, czy Vardy, ja Ben Yedder w ogóle myślałem, że koło bańki będzie kosztowało, a nie dwieście tysięcy. No dobrze, mamy tutaj jakieś paczka dwóch złotych piłkarzy, więc zróbmy to sobie, przepraszam was za to, za to ziewanie lekkie.
Whistling feelings that keep telling me to
Zróbmy sobie to, jak już mamy taką opcję. Co ja mam tu zrobić?
hide in tear-stained bed sheets till I don't feel the need to.
Dokładnie brązowi. No dobra. Aha, brązowego bramkarza mam dać. No, szaleństwo po prostu. Ciekawe, czy mam takiego.
I'm still a kid, I'm still a kid.
Jakiś się tu znajdzie Francuz, jazda. Nara. Zatwierdź i więcej o to nie pytaj. Podoba mi się to.
Stuck in a fit, stuck in a fit.
Ehm, kogo tutaj chcecie? Środkowego obrońcę, very good. I co on ma być?
Don't cry over spilled milk, baby, just wipe it away.
Brązowy, tak? Po prostu. Dajmy tego.
Keep trying to feel good, baby, it's never too late.
I, i kto jeszcze? To już. Nie, zaraz, co jest grane?
Don't cry over spilled milk, baby, just wipe it away.
Cztery zgrania. Gdzie ja mam tu jeszcze? A, tutaj, dobrze. A, i tu, okej, dobra, już kumam, już kumam.
Keep trying to feel good, baby, it's never too late.
Dawaj, dawaj, dawaj go tu. Dawaj, będziemy wrzucać tych, którzy, którzy wiem, że mi się nie przydadzą na pewno.
Storms and teacups don't exist if you try to.
No, zresztą. Na jedno wychodzi. Cyk. I trzeci krok. Proszę bardzo.
Drink up, drink up, like nothing's breaking inside you.
To jest coś, co bardzo bym chciał w P S-ie zobaczyć. To, to jest mega. Ba- bardzo lubię to robić. Naprawdę. Jak się jakieś S B C, to ja siedzę i ja potrafię siedzieć godzinę i z tych moich zawodników układać tak, żeby nie musieć nikogo kupować.
Still a kid, I'm still
<laughs> Dobra, dawaj tego.
stuck in a fit, stuck in a fit.
Dawaj tego.
Mm, don't cry over spilled milk, baby, just wipe it away.
Tego. I ile to mamy zgrania? dwanaście? Nie wiem, czy to wystarczy, ale sprawdźmy.
Keep trying to feel good, baby, it's never too late.
szesnaście, tak myślałem. Więc zamieńmy sobie. Fajnie, że to w miarę szybko działa. Cyk.
Don't cry over spilled milk, baby, just wipe it away.
I będzie zgranie, będzie wszystko, wyślij. <clears throat> Odbieramy nagrodę. Przy okazji zobaczmy jeszcze, co my tu mamy. Hybrydy ligowe, czyli to co zwykle. Więcej budowania, to już się tym kiedy indziej zajmiemy. Pójdźmy krok dalej. Okej.
I'm still, I'm still a kid.
Srebrna wymiana, brązowa, złota. Okej, czyli na razie nic specjalnego więcej nie ma. Transfery, sklep. Dobra, to otwórzmy sobie jeszcze te paczki. A, te brązowe to tam mnie nie interesuje w ogóle. Chociaż czasami się zdarzają jakieś takie ogórki, które są trochę więcej warte, ale...
Baby, just
Ale generalnie to tak średnio bym powiedział.
Keep trying to feel good, baby.
Okej.
It's never
Najlepiej jakby mi się trafiały jakieś brązowe dziady z tych lig wysokich, bo to się przydaje do S B C.
milk, baby. Just wipe it away.
Dobra, ale to jest dosyć istotne, to co teraz tu mamy. Zawiera dwóch piłkarzy, w tym jednego rzadkiego. No dawać mi tu jakiegoś kozaka.
It's never too late.
O, ale dobrze, bo mógł, bo mógł być też srebrny rzadki, to dobrze się złożyło. To narzekać nie będę. Wyrównane w miarę staty ma, e, osiemdziesiąt trzy overalla, rzadka karta może się do S B C przydać jak najbardziej. Na pewno go nie będę teraz sprzedawał, bo mówię, te ceny są jakieś śmieszne dla mnie. Przynajmniej na razie, ale może też się nie znam. Ale wydaje mi się, że, że one zdecydowanie wzrosną. E, no dobrze, zobaczmy sobie jeszcze tylko przy okazji, co my tu mamy. Mamy zadania e, i co mamy na samym końcu tych zadań? Mogę to sprawdzić jakoś tu na dole przewinąć, tak? Na końcu tych zadań mamy Lacazette'a albo Sabitzera, albo Beniata. No to oczywiście Lacazette wskakuje w tym momencie. E, jakieś tam paczki, złota dwudziestka szóstka, cokolwiek to jest. No dobrze. Punkty przełomowe. Okej, ciekawe. To jakaś nowość, tak mi się wydaje, chociaż... Nie, dobra, po prostu cele mamy i zadania. Opowieść Mbappé. No dobrze, no to tutaj za wiele z tego, mm, z tego, z tego nie będziemy wiedzieli póki co. Ja też składu nie tworzę, bo nie mam po co, bo ten skład mi się zmieni jeszcze sześćdziesiąt razy, więc ja tych zawodników na razie sobie będę trzymał. I jutro będziemy już majstrować um, co nieco. Aha, tak w ogóle. A, paczki są takie normalne, po prostu nic tu nie ma ciekawego. To dopiero ruszyło, także wiecie. Um, no, to jutro się widzimy i lecimy z draftami. Tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.